Siema, z tej strony Sandwich. Dzisiaj sobie gramy w Granny Simulator z xFeltem.
W sensie? Siemanko, siemanko.
Weź. No dobra.
<laughs>
Zaczynamy. Zaczynamy. Przestań się ze mnie śmiać.
Cześć, babciu.
O, mój wnuczek. O, jak ty wyrosłeś.
Siema.
Czemu jesteś drewniany? O! <laughs> Śmieszna zabawa. <laughs> Dobra, to ja może pójdę po moje leki.
Pod okienka ci skoczyłem.
Ja może pójdę po moje leki. I wiesz, ostatnio ten... Ała. Ała, dlaczego mi to zrobiłeś? Wiesz, że już jestem stara, schorowana.
Pan po łbie. No ale nie gotujesz mi obiadu.
Możesz mnie nie dotykać? Możesz, <laughs> co ty robisz?
Dobra. Nie. Nie.
<laughs> Przez okno. Dobra, czyli no, dobra zabawa była, ale teraz już wezmę moje tabletki.
Dobrze.
A, czekaj, te tabletki to... Ała, spadłem. Chyba były w moim pokoju, ale... Dobra. To chyba te zielone. O, teraz muszę popodlewać kwiatki.
Hej. Co tam u ciebie, Bartko?
Wnusiu.
Eluwina.
Ej, mi się chyba zdaje, że ty musisz zbierać klucze. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Ja nie muszę nic, ja tylko mogę. O nie.
Dobra, to idę ten, podlewać inne kwiaty.
Dobra.
Uff.
O, halo.
Dobra, no słucham, mój ten, wnusiu.
Babcia!
Słucham.
Pamiętasz, że chciałaś kroić ogórki? Masz nożyk.
O, dziękuję. A daj, pogłaskam cię.
Masz go na plecach.
Ty, gnoju mały. Dobra, to ja idę może dalej. Podlewać resztę kwiatków.
Czy ty sikasz?
O, co? Co ja podlewam kwiatki, tylko weź...
Uuu.
No dobra, sikam, ale nie mów dziadkowi.
Gdzie jest dziadek?
Nie twoja sprawa, gówniarzu, ty mój malutki kochany. Ała. Dlaczego to robisz starej, schorowanej babci? No, nie masz szacunku do kobiet, do starszych kobiet nie masz szacunku i ogólnie do kobiet.
Bo nie chcesz powiedzieć, gdzie jest dziadek.
Jesteś seksistą i ten, skrajnym debilem.
A ty jesteś... A ty bijesz dziecko, patrz, kopiesz mnie przy najbliższej okazji, patrz, kopniesz mnie zaraz.
A masz.
No widzisz, mówiłem, tak.
O, co ty zrobiłeś, człowieku?
Widzisz, dwie pary drzwi rozwaliłaś, ty jesteś mądra.
Wnusiu, proszę cię, ja już ten mam...
Chodź. Babcia, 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 chodź.
Ała, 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 już mnie wszystko boli.
Babcia, babcia, chodź.
O!
Nie, babcia, chodź ze mną. Chodź do tej szafy, buty sobie zmienisz, chodź.
O, dobry pomysł, dobry pomysł, wnusiu, dziękuję.
Zmień sobie buciki, patrz, wejdź sobie i sobie zmienię.
<coughs> Ała, ała. Dobra, dobra.
To nie ja, ja nic nie zrobiłem.
Dobra, no to ja sobie zmienię buciki. I co mi to dało? No mi nic nie dało. Ale proszę.
Nie wiem, ale ładnie wyglądasz.
Psz. O, dobrze kopią te buciki, dziękuję, wnuczku. Jesteś moim ulubionym wnuczkiem.
Masz. Ta sama ta butelka dobrze, dobrze, dobrze.
Powiedzieć ci coś? Ty w sumie jesteś lepszy od swojej mamy, bo ta ciebie tutaj ten zostawia u mnie. A ona sama mnie nie odwiedza. Więc no, taka córka. O, nie ruszaj się tyle, no, bo mam FPS-ów za mało i ciebie nie widzę.
<laughs> Masz już mroczki na oczach, już nie te lata, no nie? Stare lata już są.
No weź.
Wow, pak skoczyłem!
Gdzie ty jesteś? <laughs> No weź. Wnusiu, ja tylko pójdę do góry podlać kwiatki, dobrze?
Okej. Idź, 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 sobie podlej.
Poczekaj chwilę, poczekaj, poczekaj.
Ja sobie tutaj pochodzę chwilkę.
Ej, wnusiu. Chcesz może powąchać mój nowy perfum?
Co tam? Perfum?
No, perfumik. Dostałem go od cioci Haliny.
No chcę. Idę.
No chodź, ja już idę do góry schodami. Patrz, zobacz. Ała, spadłem. <laughs> Ała, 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 no dlaczego mi to robisz? Dobra, stój, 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 stój.
To sama zleciałaś, babka.
<laughs> No wiesz, to twoja wina. No dobra, patrz, powąchaj to tylko, powąchaj.
Łe, jak śmierdzi! Łe, ble, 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 ble.
A, bo to są pierdy dziadka.
Łe, jak śmierdzi!
Żartowałem, moje.
Łe!
<laughs>
<laughs> Powiedział...
No, to ja. No.
Babcia, coś bym ci powiedział.
Słucham. No to powiedz śmiało.
Bombowy zapach. <laughs>
Ty, Allachu, zobacz, co ze mną zrobiłeś! Lepiej zobacz, co ty biednej babuni zrobiłeś. Wiesz, jak teraz trudno się stąd wydostać.
Jak lata, chłop.
<laughs> Zadzwonię do prokuratury. Ała, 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 ała.
Czekaj, spróbuję cię rzucić. Babcia, spróbuję cię uratować.
Ała, ratuj, ratuj.
Nie. Nie mogę, nie mogę.
A, wykręca to mi rękę. A!
Idę pod dach, żeby cię znaleźć, babciu.
A!
Uratuję cię, będę twoim bohaterem.
O, o, dobra. Nie, nie, <laughs> wróciłem do góry. Pomóż mi, wnusiu.
Biegnę! Jestem na strychu już. Widzisz mnie?
Wnusiu. O!
Wyszedłeś stamtąd, widzę chyba to. Wyszedłeś. Wyszedłeś! Słyszę, jak podlasz wodę. Udało ci się.
Babcia! Witam ponownie.
Zostaw mnie, demonie.
Demo. No butelkę chcę, no.
<laughs> Usiądź na niej.
Patrz, KO! O nie, nie działa tak. O nie, nie pokazuj tych perfum.
A powiedzieć ci coś? A masz!
No nie, babcia, czemu tak wszystko rozwalasz?
A skuliłeś się jak pedał mały. Pedał.
Wolę być pedałem niż dostać butelką po łbie.
A!
<laughs> Drzwi rozwaliła babcia, sama rozwaliła.
Te drzwi były za 13. emeryturę. Zapłacisz za to!
O, to jest rage. <laughs> Babcia rage był.
O! A!
O.
Zaraz odkopiemy dziadka.
Nie podlejesz tego. Nie ma takiej szansy. Nie no, czemu to
Ha, ha, ha! Jestem Furii, to nie możesz mnie pokonać.
Fury jesteś? Fu. To gdzie twoje przebranie?
Ła, dobra, już się skończyła furia, bo spadłam. O, cześć, no się daj mi się ten pomizioć po główce.
Ok.
Daj, chodź, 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 ty. Grzeczny ty jesteś, chodź.
Fu. Babcia! Patrz, kiedyś będę YouTube.
Ale zrobiłeś ragdola.
O, rem.
<laughs> Co to było?
Patrz, gdzie jestem. O, patrz teraz, patrz teraz.
Co tu się stało?
Fu, parkour!
No. <laughs> O, wnusiu, jesteś bardzo dobrym parkurowcem. O, uważam, że na YouTubie byłbyś dobrym człowiekiem.
Wiem, dlatego nagrywam. O, fuck. Mój kanał to jest MrSandwich. Wiem, że słaby, ale no.
O, jaki... Pewnie jesteś przystojniakiem takim nieziemskim.
No, wiem.
Ej, a wnusiu, mogę ci coś powiedzieć? Bo ja już stary jestem, jakbyś zmienił moją pieluchę.
Dobra, chodź. To staro spalimy.
No chodź.
Spalimy staro, chodź. Mam pochodnie, spalimy staro.
Chodź. No chodź. Chodź, chodź, chodź pod moje nogi.
Do pokoju.
Chodź, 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 chodź. Chodź pod moje nogi. No i zmieniaj pieluchę.
Już.
Hep.
Ule, babcia, ble.
O, przepraszam, to już ten... Słabe kości, słabe mięśnie, to wiesz. Popuściłam. Poszło z gruzem.
Ble. Idę się wymyć.
Okej. Ej, a wnusiu powiedzieć ci coś?
Nie.
No tak, powiem ci coś. Wnusiu.
Nie.
Wnusiu. Wnusiu, powiedzieć ci coś?
Nie kop mnie. Nie kop.
A powiedzieć ci coś?
No mów.
Mikołaj nie istnieje.
<laughs>
Powiedz, co? To kto mi przynosi prezenty?
W sumie nie wiem w sumie. Ej, nie wiem. Jakie prezenty? Przecież ty nie dostawałeś niczego. Co jest? A czy... Weź mi powiedz, czy osoba, która dawała ci prezenty, ma brodę długą i nieświeży zapach?
Tak, to byłaś ty, babciu?
Nie. To był dziadek. A dziadek nie żyje od 20 lat.
Czyli to była moja projekcja?
W sumie to nie wiem, ale zobacz, co mi zrobiłeś. Zobacz, co mam w ryju i w nodze. A, już nie zobaczysz.
Pochodnie!
No, a nawet dwie.
Wiesz co, babciu?
Słucham, Dusiu.
Pobawimy się w chowanego.
Okej. Ale mi się nie chce szukać. A przynajmniej zapomnę o tym później. <laughs> Ha, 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 taka skleroza. Ała, ała, ała. Dlaczego mi to robisz, no?
Leż, głupia babo, leż, leż!
Dlaczego mi to robisz?
<laughs> Jeszcze tylko 6 minut twojego życia. <laughs> Oła. Oła.
Ha, dobrze ci tak, małe pedale.
Jeszcze raz, co ty powiedziałaś? Co ty powiedziałaś? Co ty powiedziałaś?
Nazwałem cię małym pedałem.
Ała, nie trafiłem.
Haha, tak jak twoi starzy.
W końcu się uda, tak jak moim starym... Wow. Parkour! Siema.
Proszę, nie zabijaj. O, jaki słaby jesteś, wnusiu. Ha, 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 ha.
Jak jestem?
Słaby. I cię starzy biją. Wiesz co jeszcze? Masz małego sisiora.
Wiem, bo jeszcze nie urósł.
A czemu ty tak strasznie wyglądasz?
Mam skina.
A jak chcę go zmienić?
Trzeba odblokować.
O.
Na Halloweenowej mapie się odblokowuje. To takie w sumie. Nie, możemy odblokować.
O kurde, można być ninją.
No.
Ej, są dwa różne ten.
Mam obydwa. Oprócz ninja mam obydwa.
Dobra, no to nagrywamy dalej, bo dopiero 14 minut.
Był to zwykły dzień, kiedy okazało się, że jestem babcią. Nie spodziewał się nikt, nawet sama babcia, że ma wnuczka, który jest demonem.
Babciu, ty chyba pomyliłaś osobowości.
A, nie pomyliłem.
Ała!
Wypierdzielaj przez okno.
Ała! Ała! Ała, ała, złamałem piszczel.
Wypierdzielaj. To się nie kopie w łóżko metalowe.
<laughs> I co z tego, chciałem być sławny na YouTubie? Dlaczego mi to robisz?
Jakiś gówniak będzie mi zawracał łeb.
Mama, znaczy mama, <laughs> babciu.
Będzie mi zawracał głowę jakiś gówniak mały.
Mama. No bo czekaj, jak zrobić głos taki dobry? <clears throat> Mama!
Co ty?
Mama! O! Znaczy <laughs> babcia, babcia, czemu wyglądasz tak dziwnie?
Bo jestem halloweenową babcią.
Wiesz, kim jesteś?
<laughs>
Wiesz, kim jesteś?
Gównem.
Starą prukwą!
Nie. Nie. Nie powiedziałeś tego. Nie zawahałem.
<laughs> Powiedziałem ci to prosto w twarz. A wiesz, co jeszcze leci prosto w twarz? Talerz!
<laughs> Jak się za...
<laughs> No to babuniu, to wiesz, co ci powiem? Wiesz, co ci powiem?
Nie.
Ha, bo ci tego nie powiem.
No, celuj, celuj, bo nie trafisz se.
Chyba twój stary.
Pa, elo. Nie, nie, nie.
<laughs> Ale zrobiłem!
Nie miałem energii, abym cię kopnął, stary dziadu ty.
Haha, babcia, stara baba nie ma energii, jestem młodziutki, piękniutki, młodziutki i w ogóle.
Jaki?
Piękniutki i młodziutki.
No chyba nie. No czemu ja mówię takim głosem?
A ty jesteś stara, brzydka i jeszcze śmierdząca.
Ach, demencję mam. Kim ty jesteś? Elo, unik.
Twoją starą. Ej, no weź, no. <laughs> Babciu.
Wnuczku, chodź na chwilę do kuchni, coś ci ugotuję.
Okej.
Oglądałam ostatnio na YouTubie taki fajny challenge.
<laughs>
Był to challenge z paralizatorem. No i... Podnieś się, podnieś i lecisz tam.
Babciu, no, dlaczego mi to robisz, no? A babciu, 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 powiedz co?
Nie. Słucham. Co?
Gówno!
Ach, ty gówniaku. Się nie znasz, jeszcze masz humor gówniany.
O, wezmę ten czajnik, bo fajnie wygląda. Babciu, gdzie jesteś? Babuniu, mam dla ciebie prezent fajniutki.
W garażu.
Tu mamy garaż?
No.
Dobra, to ja idę do tego garażu i nie ma ciebie tutaj. Oszukałeś mnie! Babciu! Babciu! Halo, babciu! Ała!
No i co? Podróż przez płot? Wiesz co? Wyrzucam cię. Wyrzucam cię z mojego domu. No dobra. Pozbyłam się małego gówniaka. Teraz z górki. Już go wyrzuciłam.
<laughs> Chyba twój stary. <laughs> Czemu nie dostałaś HP?
<laughs> Co to jest HP?
Nie wiem. Nie wiem, co to jest. O kurde, jestem jak Kraicja ten... <laughs> Kraicja. Alicja w Krainie Czarów.
Do czego?
No bo mam pokoik swój własny, ten pod ziemią. Pod ziemią, znaczy między pokojami.
A, wiem, <laughs> okej, wiem, o co chodzi. <laughs> To jest Narnia.
Babciu! Babciu, lubisz owoce? To masz granat! Ło, co się ze mną stało? Czemu jestem w garażu?
Nie wiem.
Babciu!
Babciu, czemu ci to znów nie zadało HP? No ja pierdzielę. Ups, przepraszam.
Ja nie wiem. A, ciężka robota.
Babciu.
Słucham.
Co ty robisz, babciu? Ej, co się z tobą dzieje, babciu?
A co się ze mną dzieje?
Tak jakby przesuwasz się po suficie tak nieregularnie. Tak jakbyś pływała na suficie.
A, to...
To jest strasznie wygląda.
<laughs> Nie, no ja aerobik robię podsufitowy. Nie wiedziałaś?
A ty...
Wiedziałeś?
Ej, no na suficie wylądował mój nóż. Łe.
Zgubiłeś go.
No. Mam go. Ale co ty robisz, babciu? Ej, a ty serio, gdzie ty jesteś?
Na górze jestem. Na górze.
Ej, ja ci widzę na suficie.
A ja jestem na górze.
Czekaj, czy cię trafię w weź stój.
No, czekaj, no stoję.
Stoisz? Nie stoisz, cały czas płyniesz.
To ja stoję.
Po suficie. <laughs> Płyniesz po suficie.
No stałem. Wejdź na górę, spójrz na górę.
No nie, no nie działaj. Nie wiem, co się stało, ale teraz płyniesz po ziemi. Teraz zmieniłaś grawitację.
No, jak to się mówi.
Co się dzieje, babciu? Bo to jest bardzo podejrzane.
Jest. Wypiłam SCP 500.
A co to jest z tego?